Dzień dobry kochane. W dzisiejszej prezentacji postawiłam na kolorowe sukienki. Wszystkie modele znajdziecie na laversa kropka p l. Korzystajcie z darmowej wysyłki oraz z rabatu dwadzieścia procent na hasło sale dwadzieścia. Zacznijmy od modelu, który mam na sobie. Jest to sukienka Piera, bardzo kobieca, bardzo taka lekka, fajne, e, fajne kolorki. Ten model występuje od rozmiaru, e, trzydzieści osiem do rozmiaru czterdzieści osiem. Ja tutaj prezentuję Wam biel z takimi pudrowymi kwiatami, natomiast mam jeszcze szarość, mamy granat z kwiatami, także musicie sobie koniecznie zobaczyć na naszej stronie. Także tutaj mamy ramionka, y, takie bardziej opadające kołnierz. Zawsze tutaj macie także paseczek w kolorze sukienki oraz rozkloszowany dół. Dobra, następny model jest to model uniwersalny, sukienka Vigo. Też jest tutaj z paseczkiem, zakładany dekolt, bardzo leciutka, szyfonkowa, z przedłużonym tyłem. Bardzo fajny print, fajna kolorystyka, taka inna. Następny model to sukienka Doretti. Sukienka bardzo lekka, bardzo fajny materiał, bardziej taki śliski, y, z nakrapianym złotem, szarość z beżem, do pasecz-, z paseczkiem też się będzie super prezentować. I to jest również model o-, uniwersalny, natomiast tutaj te modele uniwersalne rozciągają się nawet do stu dziesięciu centymetrów w biuście, także nawet, nawet sporo. Następny model, e, to sukieneczka od Tel-, Otello. Występuje do rozmiaru pięćdziesiątego. Tutaj mamy przeci-, przecinany rękawek, natomiast możemy sobie ten rękawek również związać. Materiał bardzo lekki, bardzo cieniutki, taki ala, ala jedwab, bardzo przyjemny. I ostatni model sukieneczki. Ten model występuje do rozmiaru czterdzieści cztery, również w dwóch wariantach kolorystycznych. E, tutaj mamy s-, takie kolorowe kwiaty, fuksje, haberek, natomiast też mamy same habrowe kwiaty, także musicie sobie koniecznie zobaczyć też na naszej stronie. Mm, Model występuje do rozmiaru czterdzieści cztery czterdzieści sześć, to też musicie zerknąć, bo już nie pamiętam do końca. Także mam nadzieję, że dzisiejsze sukienki Wam się podobały. Wszystkie modele znajdziecie na laversa kropka p l. Korzystajcie z rabatów. Miłego dnia. Buziaczki, pa pa.